Idę w cichobiegach po mokrej ulicy, sporo ludzi w koło, wszyscy tacy dzicy. Ktoś uszami strzyka, ktoś się krzywo patrzy. Ja już raczej nie gram, w Baba Jaga patrzy. Nie stanę bez ruchu, muszę iść przed siebie. Mam małą paczuszkę, odebrałem ją od ciebie. Słabo zawinąłeś, czuję trochę jebie. Wnet telefon dzwoni, sprawnie go odbieram. Ciszej coraz bardziej, powoli się przedzieram. Widzę moją klatkę, prawie się rozbieram. Żarówka się zapala, w głowie jedna myśl, żeby kupić kole, może być też Krzyś. I zaprosić Lolę, będzie z koleżanką. Jak jej coś zanucę, to zostanie fanką. Wtedy się pobawię, coś tam powyprawiam, jointa sobie spalę, no i was pozdrawiam. Gdy jest cicha noc, a za oknem mrok, to wykonaj wtedy tylko jeden krok, który zmieni warsztat tych robótek ręcznych. Będzie to już pałac i posąg mosiężny. Wystarczy ruszyć się, poczuć dobre flow, a jak będzie źle, to pierdolić to. Wiedzie inny pomysł lub zadzwoni ziom. Lepsze jest to kolo niż ten nudny dom. Inna sytuacja czasem mnie spotyka. Idąc se ulicą, ktoś zawoła dzika. No to się odwracam, patrzę co za łeb. Jakiś małolacik, podobno to ten zjeb. Co zaprasza ludzi do domu na balety? Idą same parówy. Kurwa, niestety. Powiedz, jak się bawić, gdy brakuje pań. Zadaję mu pytanie, patrzę, nie jest sam. Jego młodsza siostra, całkiem niezłe ciało. Wpadaj na balecik, będzie się działo. Ja nie myśląc wiele, biorę dupę w troki. Dzwonię do ekipy w kierunku willi Kroki. Arystokratyczna impreza w mordę jeża. Same długie suknie, to chyba jest peruka. Tego już za wiele, ziomek kluczy szuka. Odwracam się na pięcie, wypierdalam z buta. Gdy jest cicha noc, a za oknem mrok, to wykonaj wtedy tylko jeden krok, który zmieni warsztat tych robótek ręcznych. Będzie to już pałac i posąg mosiężny. Wystarczy ruszyć się, poczuć dobre flow, a jak będzie źle, to pierdolić to. Wiedzie inny pomysł lub zadzwoni ziom. Lepsze jest to kolo niż ten nudny dom. Wystarczy ruszyć się, poczuć dobre flow, a jak będzie źle, to pierdolić to. Wiedzie inny pomysł lub zadzwoni ziom. Lepsze jest to kolo niż ten nudny dom. Niż ten nudny dom, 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 niż ten nudny dom.